Witam serdecznie dzisiaj wszystkich. Dziś wycieczkę zaczynam w Drawnie. Jestem teraz na tej Drawnie. Co jeszcze? No oczywiście w miejscowości Drawno. Wycieczka dzisiaj będzie w Drawskim, tak? Nie, w Drawieńskim Parku Narodowym. Co jeszcze mogę powiedzieć? W ogóle chcę dziś jechać rowerem, takim sobie zabytkowym, niebieską pętlą Barnimie. Nie wiem, czy tutaj jest na mapie, zaraz zobaczymy. Nie, na mapie tutaj nie ma. A ogólnie mówiąc, to jest z Drawna, tu wzdłuż, aż do Zatomia, Tragankowo Rwisko, później, nie wiem, gdzieś tutaj, Niemieńsko i Barnimie, Podegrodzie, Chomentowo i z powrotem Drawno. Mniej więcej tak to ma wyglądać. Jest to pętla niebieska. A tutaj mamy jeszcze w Drawnie rozpiskę szlaków. Jest to szlako... Nie, zaraz, bo myślę o czym innym. Więc tak, mamy szlak tu czerwony pieszy, żółty pieszy i szlak rowerowy Barnimie. To właśnie to ten szlakiem właśnie chcę się teraz udać. Szlakiem rowerowym Barnimie. Teraz do Drawnika, później Zatom, Niemieńsko, Barnimie, Podegrodzie. Razem 30 km. No ale znaki już sporo lat minęło, jednak już są słabo widoczne. No, ale to normalne. Teraz jesteśmy na polu namiotowym Drawnik, czy biwakowym, kto jak woli. Oczywiście płatnym. No, już na terenie, czy na brzegu Drawieńskiego Parku Narodowego.
Proszę, tu jest takie zadaszone miejsce, gdzie można sobie usiąść, zjeść, o, miejsce na rowery nawet. I nawet ognisko, piecyk jest. Nie, no normalnie bajka. Jest piecyk. A tutaj jeszcze jest miejsce dla kajakarzy. W końcu to jest tu rzeka Drawa, nie? Nawet słychać ją. Miejsce, jeśli chodzi o wiedzę, jest ogólnie mówiąc poświęcone geologii. Jest tak, pochodzenie eratyków, podział skał, Dolina Drawa na tle budowy geologicznej, że Dolina Drawa po prostu powstała, czy około 16-18 tysięcy lat temu podczas topnienia ostatniego lądolodu. Obecnie na terenie Polski lądolód zlodowacenia Wisły został formowany dwie główne jednostki geomorfoficzne. Okolic Drawna, zbudowana z gliny załowej, Wysoczyzna polodowcowa. No już nie będę czytał całości. Tu skamieniałości, jeżowce, małże, belemity. Mam takiego belemita. A tutaj opuszczona tabela stratygraficzna. Amonity, koralowce. Też miejsce na ognisko. A to jest chyba jezioro. Chyba tak, ale nie wiem do bardzo. Ty, to jest Morze Bałtyckie, ludzie. Tak, to jest Morze Bałtyckie. Tutaj poznaję Hel. A tutaj Międzyzdroje, Świnoujście. A, bo to różne rodzaje skał, które były w różnym miejscu przeniesione przez lądolód z różnych miejsc. Ale tutaj po prostu przeniesiono te kamienie, czyli one stały w jakimś konkretnym miejscu, żeby pokazać, skąd są. No trudno. To się przeniósł. Jeśli chodzi o te kamienie, to tutaj jest właśnie pokazane. No tu jesteśmy my, tak? A te kamienie, które tam przed chwilą pokazywałem, zresztą pokażę za chwilę, właśnie pochodzą z tych miejsc, czyli ze Skandynawii. Właśnie te kamienie zostały one przeniesione od 2,5 miliona do 10 tysięcy lat temu. One się nazywają eratyki ogólnie.
Ale to są różne rodzaje. Są gnejsy i tak dalej, i tak dalej. No dobra, nie będę tutaj zanudzał. Nie wiem, czy dobrze widać, ale to takie ciemne miejsce, które tu się ciągnie, to jest źródło. Jest to punktowy wypływ wód podziemnych po prostu. <clears throat> Taka ciekawostka wypływa ze wzgórza. A teraz dochodzimy do ścieżki. Co ja gadam? <clears throat> Do kładki na Drawie. No nie jest dziś słonecznie, ale naprawdę jest ładnie. Gdyby słoneczko poświeciło, to byłoby jeszcze ładniej. No jak mówiłem, bardzo dużo zwalonych drzew. To jest to ścieżka przyrodnicza Drawnik. A tędy idzie się do Podgrodzia. Taka mała miejscowość. Nie wiem, czy widzicie, kaczuszki popłynęły. <laughs> Nie udało mi się. Na terenie Drawieńskiego czy Drawskiego Parku Narodowego znaki wyglądają jak nowe. A może są nowe? <laughs> Nie wiem, ale normalnie rewelacja. Teraz tak. Dojechaliśmy sobie w takie miejsce, które nazywa się bodajże Binduga. Nie jestem pewien, ale zaraz zobaczymy. Tak, to jest Binduga. <clears throat> W takim to miejscach zwalano pnie drzew po prostu do rzeki. To jest bardzo wysoko. <clears throat> A binduga to od niemieckiego słowa to jest binden, wiązać. Jest to polana, na której składowano po prostu drewno. A że była nad brzegiem, no to zwalano te drzewa tu z góry i toczono. Zaraz pokażę.
Czy tutaj nie będzie widać, ale tu wysoko jest w każdym razie. No, nie ma tu widoku. Jest dużo drzew. Nie bardzo jest jak pokazać. No ale trudno. Trzeba to przeżyć. W każdym razie jest bardzo wysoko. Tu widać trochę lepiej, ale nadal słabo. W każdym razie jest bardzo wysoko. Tu też widać, jak jest tutaj wysoko nad rzeką. No, prześwitują wodorosty, a nawet widzę ryby z daleka. Ale aparatem nie sfilmuję tego. Za daleko. A tutaj mamy kolejne miejsce widokowe na Drawie. Nie wiem, czy coś widać. No, w latach, znaczy w latach, no w XVIII, XIX wieku Drawa i w ogóle te tereny dzisiejszego parku były wykorzystywane przez drwali, czyli pobierano gigantyczne ilości drzewa, wycinano cały matecznik, więc później już mało co zostało. To większość to, co widzimy teraz, to jest nowa. No i tyle. Tu mamy tablicę Drawieński Park Narodowy, a tu miejsce biwakowe. Profesjonalne. Jest drzewo na opał. Są toalety. Proszę, miejsca na ognisko. Nawet ktoś tam namiot ma i są dwa kajaki. Ja sobie usiądę i zjem. Jak najbardziej jesteśmy na Drawie, no bo Drawieński Park Narodowy jest nad Drawą. A tu mamy takie skarpy nad samą rzeką. A tu jeszcze mamy takiego małego prawdziwka. O, no proszę, nie wiem, czy dobrze widać.
Nad skarpą. A to, co widzimy, to jest tak zwany drawski matecznik. Są takie miejsca, gdzie jest woda, ewentualnie podmokły taki teren i taki oczek jest pełno tutaj. Teraz wjechaliśmy do takiego wąwozu do jaru. No, szczerze mówiąc, trochę ciężko trzymać aparat i jechać. Nie wiem, jak to zrobić. Będę prowadził rower. Kawałek. No, trochę tu strasznie. <laughs> O. Teraz schodzę z roweru, bo jest taki mostek <laughs> trochę niebezpieczny. <clears throat> Jezu, zaraz spadnę. Strasznie. <laughs> Cały się trochę kołyszę. <laughs> I jesteśmy. Właśnie nie wiem, nad Drawą czy Korytnicą. Nie jestem pewien, czy to czasem już nie jest Korytnica. Drawa łączy się z Korytnicą, ale nie jestem pewien, który to odcinek. Oczywiście miejsce na postoju kajaków. A tu zobaczcie, jak lodowiec pofałdował teren. No mocno. Ale piękne łąki. Ekstra.
A to łąki w Drawieńskim Parku Narodowym. Powodowane, lodowcowe, ekstra. A więc tak, tutaj mamy taki opis. Proszę, nie wiem, czy to będzie widać, jak wyostrzę. Działalność lądolodu. Historia geologiczna terenu nad Drawą rozpoczęła się 15 tysięcy lat temu. To olbrzymi lądolód pokrywający Skandynawię i część Polski zaczął się topić, a spływające wody nanosiły piaski i żwir, z czego powstała rozległa równina sandrowa. Z czasem współczesna rzeka wdarła się w nią na głębokość kilkunastu metrów. Rzeźba terenu jest bardzo rozmaicona. Są zagłębienia wydopiskowe i tak dalej, i tak dalej. A tutaj pokażę właśnie działalność lądolodu. O matko. Bardzo proszę. Jest to taka niewielka rynna miejscowa, taka jakbym powiedział, po lądolodzie. No, ogólnie mówiąc, gdzieś tu stał olbrzymi lodowiec w górze i akurat ściekała tu woda. Woda płynęła nie przez 2 dni czy tydzień, ale kilkaset lat. No i wyżłobiła taki lej, no tfu, lej. No, taki wąwóz, tak? No, prosta sprawa. A teraz dojechaliśmy do tam. O matko, zapomniałem. Zaraz wam powiem. Ogólnie mówiąc, jesteśmy w wiacie widokowej. Tylko że to jest zarośnięte, jak wszędzie. I niewiele widać. No, ogólnie mówiąc, w tym miejscu chyba tragankowe wzgórze, czy coś takiego. Zaraz powiem, bo nie pamiętam.
Tak, tragankowe urwisko. No jest to dosyć wysoko. Ale trawy nie widać, jest tam dalej. A tu trawa w ogóle? Nie jestem pewien. A tu taka ciekawostka. W tym miejscu, zaraz pokażę gdzie, był kościany młyn. W XIX wieku pracował młyn zwany kościanym. Mielono w nim kości zwierzęce do wyrobu nawozu. Woda napędzająca młyn prowadzona była kanałem, który odgałęział się od Słopicy, powyżej szosy od Drawna i byk krawędzią łąki. <clears throat> Tu jest szkic, jak to wyglądało. A teraz idziemy do rzeki Słopicy. Jest to rzeka, która ma około 14 km, jest zwana była Młyńskim Potokiem, bo stały na niej dwa młyny, bukowy i kościany. Prowadzi wodę z ciągu jezior dominikowskich, położonych na wschód od wsi Dominikowo. Słopica słynie z tarlisk pstrąga, szlachetnej ryby lubiącej szybko płynące, chłodne i bogate w tlen wody. Ponad połowy gniazd tarliskowych pstrąga zlokalizowanych w środkowej części rzeki. Proszę. To rzeka Pstrągowa. Teraz jest płytka, ale jest bardzo czysta, dno piaszczyste. No nieźle to wygląda. A tutaj mamy opis trasy ścieżki dydaktycznej Międzybór. Tu jesteśmy. Tu jest Tragankowe urwisko. Tędy przyjechaliśmy, tu i tu za tą. Jeszcze do Konotopia pojechaliśmy przypadkowo. A to jest stary pomnikowy dąb. Proszę, zaraz pokażę.
O. A poza tym to, co widzimy, to jest leśniczówka. Co ciekawe, nie jest wcale młoda. Historia leśniczówki. Obszar Puszczy Drawskiej był jeszcze 100 lat temu zasiedlony znacznie liczniej niż dziś. Osady ludzkie, a nawet całe wsie zostały porzucone w latach 30. XX wieku albo po II wojnie światowej. Ruiny dawnych domów zarastają dziś lasem. <clears throat> Budynki obecne leśniczówki Międzyborów zbudowano w 1932 roku jako szkołę dla okolicznych osad oraz dom nauczyciela. Chodziły tu po naukę dzieci z Konotopia, Jaźwinki, Sówki, Bukowej, Doliny Bogdanki i Zatomia. Tego miejsca nie otacza wówczas zwarty las. Ku Bogdance, a także po prawej stronie drogi do Drawna rozciągały się pola uprawne. Od zakończenia II wojny światowej aż do dziś budynki te pełniły funkcję leśniczówki. Proszę, stara mapa. A więc jeszcze raz. Jesteśmy w ośrodku szkolno-wychowawczym w Niemieńsku Zamek. Do środka chodzić nie będę. Ale tutaj proszę. Teraz pokażę, jak to wygląda, przynajmniej z zewnątrz. Nie można chodzić z powodu COVID-u. Piękny poniemiecki zamek XX wieku. Fajnie zrobiony. W tamtym kierunku jest Barnimie. A tutaj ciekawostka geologiczna. Nie wiem, czy będzie widać. Tamto na takie wzgórze, oj, daleko to jest. Tam daleko na wprost takie wzgórze. Takim delikatnym łukiem. To jest Kema. A tu po lewej, bliżej, są dwa wzgórza, to są drumliny. Taka ciekawostka. To jest pozostałość polodowcowa. Teraz jestem w miejscowości Podegrodzie. Podegrodzie, tak. To jest piękny pałacyk, który można również wynająć. Na przykład sobie na tydzień. Albo jako hotel. Piękny.
Jesteśmy teraz w Drawnie. To jest Centrum Informacji Turystycznej. Niestety zaczyna padać. Ja muszę jechać na stację. A tu mamy park Geo. Proszę. Głazy z różnych miejsc świata.